Cześć, siemano, z tej strony Guzek 22, zapraszam was na kolejny materiał z gry o nazwie Drug Dealer Simulator, znaczy Majeranek, tak? Totalnie. Aha, no to fajnie. Dobra. Dobra, więc tak, więc co musimy dzisiaj zanieść? Dobra, czyli tak, potrzebujemy tak. No dosyć dużo tego. 18 sztuk. Czyli potrzebujemy 8, 4. Ile tutaj mamy? Dwójeczkę mamy tylko. No tak, musimy na pewno pójść po... Jest druga w nocy. Jest troszkę niebezpiecznie. Policja, nie? Ale... <clears throat> No. Ale musimy pójść odebrać pieniążki. Pieniążki i rzeczy. Opłonny przy starym kamperze powiedziałeś. Tutaj chyba. No i dziesiątka. No i kozak. To wracam na chatę. To porozdzielać. A, tutaj drzwi nie możemy otworzyć. Tak, przecież nie jest moja chata jeszcze. <laughs> Moja chata jest tutaj. Dobra, wchodzimy na górę. Jaki bajzel jest, dobra. Aktywuj. Dwójeczka.
O, dajmy na przykład czerwony. Oj, nie to. Zapakuj. Nowa paczka. Mamy... No to jedynka jeszcze. Tak, tak, ale nie. Dwójka. Jest ósemka została. Piątka. I trójka. Dobra. I tak. Tutaj ziomek jakiś jest. Dojdziemy do ziomka. Znaczy, prawda? Co ty chciałeś? Czwórkę. Chciałeś chciał to. Kozak. O, poziom. Kozak. Biegacz, stamina, sprzedawca, iluzjonista. Okej, co możemy wziąć? Dobra. Czyli tam za ósemka. To idziemy tam może. Ale kolega będzie potrzebował ósemeczki. Cześć, cześć. Nie, tu jeszcze szóstkę. Nie w tą. Wasili, do Wasiliego trzeba iść. Powoli. O, w dupę policja. O fuck.
He's running away!
Run, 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 motherfucker, run!
Get him! Grab him! Quick! He's getting away!
Ciekawe!
After him! Move!
Nie! No to tyle. Nie. No to fajnie, nie? Policja. HWDP. <laughs> Aha, zabrali całą pieniądze. I nie mam nic.
Robber around Old Town.
Mogę im przeszkodzić w życiu? O, mogę chyba. No cześć, no cześć, no cześć koleżanki. Nie no, ale serio. Zrujnujemy grę. To jest ja cię sunę. To przypał mały. Musimy to jakoś inaczej zrobić. Dobra. To tak. Dwójka. Tackę mieszania, słoiczki sobie porozstawiamy. O, no to kinia. Nie dałoby się zawieść paczuszki. Ale czekam na tego ziomka, aż tam w końcu da te itemki. Jestem normalny kozak, nie? Ten ziomek w końcu... Dobra, tak, to przyjmujemy. To przyjmujemy. O, mały plecak. Nie musiałem dużego, średniego kupywać. To ciekawie.
Zwrot kasy. Co?
W ogóle zapraszam was do subskrybowania kanału, ponieważ widzowie bez subskrypcji to 87,6% widzów, którzy mnie oglądają, a subskrybenci to tylko 12%, więc zapraszam was do subskrybowania kanału, by mnie wspomóc i żeby zasięgi były lepsze, to zostawcie łapkę w górę i wy wracajcie do oglądania. Siema.
Trzeba po itemki pierw skoczyć. Bo ja chyba i tak nie mam nic takiego. To nie? Nie mam tylko. I po co, żebym to wziął? Fuck, policja. To ja dam się przeszukać, nie? Wolę tutaj amfę. Dobra, leży. Cześć policjanci. No elo.
Do you have anything illegal on you?
No elo. No cześć.
And what do we have here?
What? Co się stało? Dobra, ale pytanie, czy tu leży? Leży. Okej. Okay. Paczka w co to za nami jest. Ej, nie przydobią się? Nie. Dobra. Czy jak jest rano, to się nie przydobią. Dobra, to biegniemy po itemki. A, ci są do kampera, idziemy. Dobra. Dziesiątka. Ci idziemy z powrotem. I zaraz im wszystko ogarniemy.
Tylko pierw musimy jeszcze to oddzielić. Zobacz, i tak. Szóstka M-ki. Okej. Szóstka M-ki, ósemka i czwórka. To jest substancje? Nie, to się klikało chyba. Zapakuj? Nie. Edytuj, wybierz. Nie, to się chyba klikało, ten, kładło się, nie to. To. I to chcę położyć. A, tak on to się robi, dobra. To. Dodaj substancję, dziesiątka. Dobra, niech będzie. I teraz tak. Zapakuj produkt. Dwójka. Piątka. I trójka. I teraz tak to. Dodaj, dodaj, dodaj. Zapakuj. Paczka. Trójka. I jedyny. Nie. I trójka też. Dobra. I to jest tyle. Tak. To wychodzimy. Mamy dwie dwójki. Tak, to jest dwójka. A, to mamy wszystko. To idziemy. Jasne. I tutaj chcesz czwóreczkę. Proszę. Na dole jest kolejny. Okej. I poziom skoczył. To iluzjonista. Idziemy do kolegi tutaj. No cześć. I ty też to. Dobra. Kolejna osoba. Tam jest. Dobra. No cześć. Trójka i piątka, czyli razem ósemka. No i okej, dostać darmową próbkę, ale nie mam żadnej darmowej próbki.
Cześć kociaki. A coś jest tak, sobie tak. No, nie finijcie się, okej, dobra.
No, Zuzia do ciebie tak
A, to wracamy na chatę. Jakieś psy. Dobra.
Cześć!
Wchodzimy. I teraz tak. Chyba spata długo to ma w komputerze, nie? Do Ediego trzeba się napisać. Eddie. Twój dług to 100. Dobra. Ile mamy? 300. Przynieść temu kasę. To idziemy. Spotkać z Edim. Tędy. To jest, mogę przechodniowi dać za friko coś? Widać, ja łażę. To jest Eddie.
Kieruj do rodziny, Łodzi pełnej jechać, tam miał dziecko, dziecko było.
A ci muszę temu przechodniowi dać. Okej. Co jeszcze muszę zrobić? Odblokuj jakąś tam starówkę i jakiś wschodni rynek. Dobra, to się zrobi. Ale to na razie później.
Dziecko
Pierw musimy dać zapakuj i damy jedyneczkę.
oczyszczała.
Dobra.
Jak się wiedziała ta żona, to jest cieszę, że
Dobra, gdzie on łazi?
zadowolony, że to dziecko
Bo on gdzieś tu był.
kierowali życiem się obraca.
Kurde, gdzie on łaził?
I Blue siedzi, że to... O, jest tam. Tego chcę, masz parę procent dla figu. Dobra, kozak, zrobione. Kurde, psy tu ładą. To nie moja chata w ogóle. Teraz wchodzimy. Nice. Okej. No to dobra. To zamawiamy na pewno tak. U ziomeczka składamy zamówienie. A nie chwila, a w ogóle co tam było? Edytuj. O, mogę cenę własną. To 15. To 13. 14. Nie. Serio? To jest za wysoko? Jezu. Jaka bieda. Czwarty poziom X. Czyli mam wszystko, tylko
Serwer Discord. Widzowie Uszatka i Guzika to serwer Discord, na którym to ty piszesz swoją własną historię. A tak na serio, zapraszam was na serwer Discord pod nazwą Widzowie Uszatego i Guzika. Link macie w opisie, więc cześć, ja już wam nie przeszkadzam, oglądajcie dalej. Elo.
po prostu nie mam poziomu. Okej. A amfę, amfa. Dwa. Dwie amfy. O. No oczywiście, mordo. Będę miał dla ciebie. Okej, dobra. Czyli amfa i meta. Maryśka się powiedzieć. Dobra. Nowa paczuszka i dwójka dla mordzia tego. Dobra, mamy to. I ja bym chciał zamówić u ziomeczka tak. Zrób zamówienie. Maryśka. I amfa.
Ja mam jeszcze taką 15. 20 bierzemy. Ile do 20 raz? Dobra, 50. Dobra, standardowo 10-10 bierzemy. Na razie, bo nie mamy amfy. Okej, kolejna wiadomość. A, nie to wyjście, chwilka. I teraz gdzie jest ziomek? Tam jest ziomek. To biegniemy ziomka. 30 metrów, a dobra, już stoi nawet. To idziemy. Oczywiście, że mam. Pyk. Akceptuj. No i pozdro. No i elo. O, cześć mordo. Przechodzień. Ej, to może damy też. Która została nam jedynka. Proszę mu dać. Damy mu od razu tą jedyneczkę. Może będzie dobrym kliencikiem. Tu idziemy do niego. Cześć mordo, a ma fajną kurtkę. Masz prezencik dla Friko. Masz. Bye bye. Dobra. Widzę, że mam nowe wiadomości. To lecimy je sprawdzić. Te wiadomości. Tu. Alfa dwójeczka. Trzy kolejne. I dwójki. Okej, dobra, czyli 60. Dobra, czyli jakie mamy zadania? Amfa 2, 5 amfy, 7, 9. Czyli prawie cała pójdzie. Prawie cała amfa pójdzie.
Szuka, szuka. Nie znajdzie.
Czyli prawie cała pójdzie. Musimy tylko poczekać, aż już od razu nam ogarnie te rzeczy. Dobra. A, safe'nijmy sobie gierkę na pewno. Op. Okej, mamy rzeczy. To idziemy. Powiem, że amfę każdy bierze, bo amfa jest droższa. To mnie to z chęcią cieszy, szczerze.
To idziemy tak. Porozdzielać to idziemy. A walnimy sobie symbol za domem, nie? Niech będzie. Ale mam to maksymalny szacunek w ogóle. Mogę dać mój szacunek? Nie. Chciałbym wejść na lab. To zaraz tutaj to zrobimy. Dobra, dwójka, dwójka, trójka, dwójka. Czyli trzy dwójki i jedna trójka. Pakuj, a nie. To było dodaj substancji, dziesiątka. Dobra, teraz tak. Zapakuj. Dwójkę razy trzy i jedną trójkę. I jedyneczka na spróbkę dla każdego została. Okej. A, i dziesiątkę Maryśki zostawimy. To idziemy już każdemu porozdawać. Dobra. Tam jest pierwszy potencjalny kliencik, a raczej stały kliencik. Cześć, cześć, mordo Wasili. Cześć, mam, co potrzebujesz? Dwójeczkę jedną. Jedna dwójeczka, proszę bardzo. Tam jest reszta. To już się powinien nasz tyle klientów sobie nabierać, bo przecież potem nie będę nadążał z tymi rzeczami. Dobra, walniemy tutaj na pewno symbol. Tako. Bo mogę. Tylko to, że zmarnowałem, to jest zachodnia starówka. Jak miło, że się obok siebie postawili, nie? O, ty byłeś od trójki. Tu jesteś od ostatniej dwójki. I kozak, posprzedawane wszystko. Dobra, jakie mam zadanie? No, odblokuj tu wiatrówkę, tak. A jaki mam poziom w ogóle? Prawie czwarty. No to jeszcze coś dwa zamówienia, bo trzy. 200 dolków mamy, jest trochę możemy poszaleć zawsze.
Pokaż mi proszę, tak. Ja bym zrobił to tak. 20. Dodaj. A, bo jest limit jakiś. To nie przez mój limit, nie, tylko przez jego limit. Dobra. To poczekamy troszkę. Albo zakończymy na dzisiaj. Dobra, ale chyba myślę, że na tym sobie zakończymy już. Więc my będziemy się patrzeć na ten piękny widok za okna. Piękna Warszawa, jakby to wygląda jak Warszawa. Albo Kraków, nie? Albo Radom w sumie. To jak Radom to wygląda. Takie rzeczy się podobne mają. Albo to była jakaś wieża? Nie wiem co to jest, ale podobnie to wygląda jak Radom. Skąd wiem? Bo kiedyś tam byłem, nie? No, teraz na serio, do zobaczenia, cześć, no i nara, cześć, cześć, siemanko.